Agata, Agata, Agata.
Co?
Nie widzisz Marcina? Drugi szedł.
To?
Marcin.
Tak?
No.
Nie zwróciłam uwagi.
Ten z, z flagami?
Tam, Sulak.
Uśmiechał się tutaj.
No, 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 bo zna.
Tak? Nie, nie, nie wiem kto, ale się uśmiechał.
Koleżanki księciu.
To pewnie Asia też gdzieś jest.
Piłeczka? Kto to był?
Zestrzelę, zestrzelę, zestrzelę z oni są.
Widziałeś? A?
To się nagrywa wszystko.
O.
Czy to jest nawet muzyczka?
Harcerze.
Drugie wojsko!
Oj, pani się przewróciła. O, idą nasi harcerze.
Gdzie jest Luśka?
Idą, idą.
A?
No.
To te granatowe mundury?
Tak, tak.
Drugie wojsko!
To są żeglarze. O, ich druhna.
Żeglarze?
Tak, żeglarze.
O, idą, idą teraz.
Idą. A jest nasza
Zielusia.
Rozśmieszamy, rozśmieszamy.
harcerka.
Ku chwale ojczyzny!
Idzie, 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 mówisz. <laughs> Siema, siara.
Czuwaj!
Siara. Poszła.
Oj, te stroje mają takie niewydarzone.
Od razu tył, z tyłu wzrok.
O, jadą koniki. Tania, zobacz, koniki jadą.
O, koniki.
Tam, zobacz.
O, popatrz.
A, i na rowerach.
Czarne rowery. Całe czarne.
Teraz ratuszowi idą.
A może pani tak troszeczkę się cofnąć do tyłu?
No ale teraz pani nie...
Jeszcze spłoszycie konie tym psem.
O, z psem.
I bez smyczy, bez kagańca taki pies. Co za głupie baby.
Co za idiot.
Jak to? Ale rowery fajne!
No, bo wojsko.
Super!
Ale wypasione, ty.
Widzisz koniki, Hania?
Widzisz?
Popatrz, Hania, jak ładnie.
A ten koń, tak, tak.
Tak pogłaskać.
Popatrz, no.
Śliczne.
Ale duże.
Ale wie.
No to te białe chyba, Mariusz, szły wtedy, co?
No.
Jak tak.
Patrz, jak pięknie dziewczyny wyglądają. I popatrz, o.
Śmierdzi trochę.
Kapela.
Kapelan, tak?
Jo.
To Marcin.